Hej, witajcie. Dziś przedstawię Wam sprawę Moniki Kobyłki. Jest to o tyle ważne, że dziewczyny do tej pory nie odnaleziono. Dlatego sądzę, że rozgłos tego typu spraw zaginięć, i tu mam na myśli młodych, niepełnoletnich dzieci, jest po prostu ważny. A teraz zapraszam do słuchania. 15-letnia Monika Kobyłka mieszkała w Woli Gałeckiej. Nigdy nie sprawiała najmniejszych problemów wychowawczych, była troskliwa, lubiana przez rówieśników i pomocna w domu. 7 lipca 2012 roku pilnowała dzieci sąsiadki, gdyż bardzo lubiła spędzać czas z maluchami, sprawiało jej to frajdę. Mimo młodego wieku była zaradną dziewczyną, która często chodziła z mamą na prace sezonowe, żeby zarobić i pomóc rodzinie. Tego ciepłego wakacyjnego wieczoru Monika około 21 przybrała się i powiedziała mamie, że idzie z koleżanką na spacer po okolicy. Dziewczyna ubrała bluzkę koloru białego z czarnym napisem i czerwonym sercem z przodu, krótkie spodenki jeans koloru niebieskiego oraz buty beżowe z cekinami. Miała wrócić do domu na 23, natomiast nawet gdy zdarzało jej się spóźnić, to tylko kilka minut i zawsze wtedy informowała mamę telefonicznie. Wracając ze spaceru, koleżanki miały takie swoje miejsce, przy którym zazwyczaj rozstawały się. Po rozdzieleniu każda poszła w swoją stronę. Wiadomo, że Monikę ostatni raz widział jeden z mieszkańców wsi. Była wtedy przy przystanku autobusowym, od którego do domu dzieliło ją zaledwie 200 metrów. Mężczyzna pamięta, że pisała lub odczytywała SMS-a. Miało to miejsce około godziny 23:05. O 23:09 Monika napisała jeszcze SMS-a do koleżanki. Była to zwykła kumpelska wiadomość, że słychać u kogoś muzykę. Telefonu od mamy o godzinie 23:12 nastolatka już nie odebrała. Następnego dnia rano pani Stanisława razem ze starszą córką Agnieszką, która wróciła późno, poinformowała ją o tym, że dzwoniła na komórkę młodszej córki, ale ta nie odebrała oraz nie wróciła na noc. Kobiety zaczęły więc szukać Moniki na własną rękę. Na początek wypytały znajomych oraz sąsiadów. Zaczepiały również ludzi pod kościołem, którzy akurat szli na mszę, z nadzieją, że może oni będą coś wiedzieć lub coś widzieli, co mogłoby pomóc w odnalezieniu dziewczynki, ale nikt nic nie wiedział. Dopiero później, około godziny 10, pojechały na policję zgłosić zaginięcie. Funkcjonariusze od razu przyjęli zgłoszenie i szybko wszczęto poszukiwania. Na miejsce przyjechały jednostki policji, straży oraz sprowadzono psa tropiącego.
Przeszukano łąki, stawy oraz pola, łącznie z podnoszeniem betonowych płyt, ponieważ były wskazania do tego, że być może w tym miejscu mogą znajdować się zwłoki. Sprawdzane były stodoły, szopy i ruiny starych chałup. Również wszystkie szamba we wsi zostały wypompowane, a wszystkie budynki opróżnione. Ponadto kilkakrotnie przeszukano teren przy użyciu kamer termowizyjnych. Pomimo bardzo intensywnych poszukiwań, żadne z tych działań nie przyniosły jednak efektu. Wykorzystano wszystkie dostępne środki i wszystkie pomysły, a zagadki zaginięcia Moniki nadal nie udało się rozwiązać. Ślad za dziewczyną urwał się 200 metrów od jej domu w okolicach przystanku, niedługo po tym, jak rozstała się ze swoją koleżanką Julitą. Dlatego bardzo możliwe, że właśnie w tym miejscu nastolatka wsiadła do czyjegoś samochodu lub została wciągnięta do pojazdu wbrew swojej woli. Po bardzo krótkim czasie od zaginięcia Moniki, jej rodzina postanowiła skorzystać z usług jasnowidza, pana Krzysztofa Jackowskiego. Wskazywał on różne tropy i rysował mapki, ale ostatecznie nic z tego nie wyszło. Po tygodniu sam zrezygnował, mówiąc, że ta sprawa jest dla niego zbyt trudna. Jednocześnie pan Jackowski nie potrafił tego uzasadnić, dlaczego tak jest. Bliscy dziewczyny byli jeszcze u wielu innych jasnowidzów i wróżek, którzy pomagali w sprawie, wskazując setki wątków badanych przez policję. Sprawdzona została również treść SMS-a do koleżanki i dowiedziano się, że u jednej rodziny była jakaś impreza. Dość daleko od przystanku, na którym widziano Monikę po raz ostatni, ale z racji tego, że noc była piękna, to muzyka nosiła się daleko. Gdzieś po godzinie 2 w nocy telefon dziewczyny przestał działać. Wtedy pojawiał się już tylko komunikat, że abonament jest niedostępny. Ustalono, że do tego momentu telefon znajdował się w okolicy. Dokładnie nie dało się tego określić, w którym konkretnie miejscu się znajdował, ale był w okolicy. Ze względu na zawiłość sprawy, niespełna tydzień po zaginięciu do śledztwa włączyła się prokuratura rejonowa w Przysusze. Bardzo szybko trafiła ona na trop. Okazał się nim mężczyzna, 30-latek, mieszkający kilkanaście kilometrów od Woli Gałeckiej. Mówił on, że widział, jak zaginiona koczuje w jednym z miejscowych pustostanów. Wspomniał również, że miał jej nawet nosić kanapki, lecz gdy przyszło do zeznań, 30-latek szybko zmienił jednak wersję wydarzeń. Tłumaczył, że gdy to mówił, był pod wpływem używek i widział tylko Mercedesa, gdzie siedziało dwóch mężczyzn, a z tyłu na pewno widział jakąś dziewczynę. Natomiast nie był on w stanie stwierdzić, że na 100% była to Monika. Dodał również, że odkąd zaczęła jeździć policja, owy Mercedes zniknął. W październiku 2012 roku Przekazano sprawę do dalszego prowadzenia Wydziałowi Kryminalnemu Komendy Wojewódzkiej Policji z siedzibą w Radomiu. Jeden z detektywów, który pracował nad tą sprawą, powiedział, że udało się dotrzeć do osób, które 15 minut później były na tym samym przystanku. Moniki tam jednak już nie było, jak i również żadnego autobusu, w który mogłaby wsiąść. Stwierdzono, że nie było żadnej technicznej możliwości, żeby odjechała stamtąd autobusem. Mogła tylko zostać zabrana samochodem, do którego ją zaproszono, bądź wciągnięto. Podejrzewano też, że sprawcę lub sprawców tego czynu dziewczyna mogła znać. Zostały sprawdzone również relacje między rodziną, co jest rutynowym zabiegiem, gdyż w sprawach zaginięć czy morderstw w pierwszej kolejności wyklucza się z grona podejrzanych bliskich. Oczywiście dla rodziny Moniki, szczególnie dla jej mamy, był to bardzo trudny okres. Monika miała swoje konto na jednym z portali społecznościowych. Była też uczestniczką czatu prowadzącego przez operatora telefonii komórkowej. Przez to również niektórzy zakładają, że może tam poznała kogoś, kto przyjechał po nią do Woli Gałeckiej. Wiadomo, że dziewczyna pisała SMS-y z jednym chłopakiem, nie byli jednak parą, ale od jakiegoś czasu pisali ze sobą. I ten wątek też był sprawdzany i z niego również nic nie wyniknęło. W sprawie przesłuchano około 1400 osób. Były to m.in. osoby ze szkoły, do której uczęszczała Monika, mieszkańcy Woli Gałeckiej oraz wszyscy, z którymi miała kontakt telefoniczny, również znajomi z portali społecznościowych. Niektóre wytypowane osoby zostały dodatkowo przebadane urządzeniem typu wariograf, oczywiście za ich zgodą. Właścicieli innych telefonów, które logowały się w tym samym czasie w okolicy, również przesłuchano, jednak nie udało się niczego ustalić. We wrześniu 2014 roku śledztwo zostało umorzone ze względu na niewykrycie sprawców. Ale policja nie odłożyła sprawy na półkę. Jakakolwiek nowa, wiarygodna informacja sprawi, że śledztwo zostanie wznowione. Prokuratura również zapewnia o tym, że mimo umorzenia nadal trwają czynności poszukiwawcze, a w przypadku ustalenia sprawców przestępstwa śledztwo zostanie podjęte i prowadzone w dalszym ciągu. Niewykluczone, że ktoś z mieszkańców Woli Gałeckiej wie, co się stało z nastolatką lub widział moment jej uprowadzenia, ale z jakiegoś powodu nie chce powiedzieć o wydarzeniach. Funkcjonariusze prowadzący sprawę zapewniają o pełnej anonimowości i przypominają, że każdy, nawet najmniejszy szczegół może pomóc w rozwiązaniu zagadki zaginięcia Moniki. Może czas, tak jak w wielu przypadkach, zadziała i tym razem na korzyść sprawy. Może z biegiem lat kogoś ruszy sumienie i znajdzie się nieujawniony dotąd świadek. Brano pod uwagę wiele hipotez na temat zaginięcia Moniki.
Główne wątki badane przez śledczych to pozbawienie wolności, a następnie zabójstwo, nieszczęśliwy wypadek oraz świadome zerwanie kontaktu z rodziną. Przy czym ta ostatnia wersja jest według nich najmniej prawdopodobna. Biuro detektywistyczne również miało swoje teorie. Jedna z nich związana była z portalami społecznościowymi. Podejrzewano, że może tam poznała nieodpowiednią osobę, jakiegoś mężczyznę, który podając się za 17-latka mógł szukać dziewczyn, z którymi się zaprzyjaźniał, a następnie umawiał na spotkania, podczas których dochodziło do uprowadzeń, a dziewczyny trafiały na przykład do agencji towarzyskiej. Prokuratura rejonowa w Przysusze, która zajmuje się sprawą zaginięcia dziewczynki, sceptycznie podchodzi do hipotezy o ucieczce. Jest to raczej niemożliwe, żeby Monika sama gdzieś pojechała i nie odezwała się z własnej woli. Natomiast sama siostra Moniki jest niemal pewna, że dziewczyna wsiadła do jakiegoś samochodu, bo pies tropiący gubił trop w tym samym miejscu, przy przystanku i skrzyżowaniu. Jednak najbardziej prawdopodobną wersją, co do której niemal wszyscy są zgodni, jest to, że dziewczynka wsiadła do auta przy przystanku autobusowym i bardzo prawdopodobne, że znała sprawcę lub sprawców tego czynu. Oczywiście nie jest również wykluczone, że została zwabiona lub siłą wciągnięta do tego samochodu. Warto powiedzieć również, że była ona odważną i otwartą dziewczyną. Ponadto sama siostra Moniki, zapytana o to, czy zaginiona jest ufną osobą, odpowiedziała, że raczej tak. Do tego nie odnaleziono żadnej rzeczy, która mogłaby należeć do zaginionej, jak i również żadnych śladów związanych z próbą obrony. Tutaj ostatni raz ją widziano i tutaj urywa się ślad. Tymczasem rodzina Moniki wciąż ma nadzieję na to, że dziewczyna odnajdzie się żywa. Na samym końcu jeszcze przypomnę Wam, jak dziewczyna wyglądała. W dniu zaginięcia Monika była ubrana w bluzę koloru białego z czarnym napisem i czerwonym sercem z przodu, krótkie spodenki jeans koloru niebieskiego oraz buty beżowe z cekinami. Miała 168 cm wzrostu, ważyła około 50 kg, była szczupłej budowy ciała oraz miała niebieskie oczy i długie włosy koloru rudego. To by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję, że byliście i do usłyszenia.